W ramach cyklu Kultura od kuchni rzeszowianie mogą zwiedzić wybrane placówki kulturalne, odbywają się też koncerty, spektakle i wystawy.
Dla Boga chłopaki, czyście mnie nie poznali, żeście mi sztajera nie zagrali. Jasny chłopak od Rzeszowa, trafia mi się ładna wdowa. Dla Boga chłopaki, doradźcie, co mam robić.
On chłopak od Rzeszowa, trafia mu się ładna wdowa. Dla Boga chłopaki, doradźcie, co ma robić. O rety chłopaki, czyście go nie poznali? On chłopak od Rzeszowa, ojciec umarł, matka wdowa. Dla Boga chłopaki, lewowskie krew się leje.
Jasny chłopak od Rzeszowa, trafia mi się nuta nowa. Dla Boga chłopaki, zagrajcie po naszemu. Jeździłem chłopaki, latałem gdzieś po świecie, ale mnie tęsknota ciągle gniecie. Choć kawałki różne grali, ale nigdy nie zagrali. Zagrajcie chłopaki rzeszowskiego sztajera.
Choć kawałki różne grali, ale nigdzie nie zagrali. Zagrajcie chłopaki rzeszowskiego sztajera.
Impreza była również okazją do wręczenia nagród prezydenta miasta rzeszowskim sportowcom. Łącznie z rąk prezydenta Sieńki nagrody odebrało ponad 70 osób.
Sport rzeszowski się ma coraz to lepiej, a my jako miasto cieszymy się z tego powodu, że Rada Miasta widzi sport i tych nagród jest w tym roku dwa razy więcej niż w poprzednim. Liczymy na to, że osiągnięcia w przyszłym roku będą jeszcze większe i nagród będzie również więcej.
Wszyscy nagrodzeni to medaliści Mistrzostw Polski, Europy lub świata, bo takie było kryterium przyznawania wyróżnień.
Siostry Karolina i Kinga Stawarz. Karolina mistrzyni Polski w pool bilardzie odmianie 8 bil, Kinga Stawarz mistrzyni Polski juniorek w odmianie 9 bil. Miał być dziś z nami również Tomasz Kapłan, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, jest na zawodach, ale oczywiście pamiętamy o nim również, zostanie nagrodzony. Prosimy bardzo, statuetki, listy gratulacyjne. Ósemka Rzeszów. Pań Dominika Bernat, Katarzyna Augustyniak, Karolina Szela, Jagoda Kwiatkowska, Monika Szetela, Regina Małek, Eliza Kaplita, Anna Kocan i Aneta Mica. To najlepsze akrobatki kraju. Skoczkowie do wody Stali Rzeszów.
Trenerzy Sierż Koczarian, Andrzej Kozdrański, Grzegorz Kozdrański i ich podopieczni Andrzej Rzeszutek, Patrycja Pyżak i Grzegorz Szczepek. Proszę Państwa, to wręcz reprezentacja Polski w skokach do wody. 90% kadry kraju tworzą skoczkowie do wody Stali Rzeszów.